Dzisiaj sprawdzimy najlepsze wakacyjne lifehacki z Pinteresta. Ale pierwsze lecimy na zakupy, bo trochę rzeczy trzeba kupić. Na początek lecimy załatwić chyba rzecz, z którą najbardziej się obawiam, bo musimy załatwić opony. Takie, ale takie zużyte. Także jedziemy do wulkanizatora i ubłagamy go.
dziesięć złotych.
Dobrze, za jedną.
Tak.
Dobrze, to już idę po dwie dyszki. <laughs> Super.
A chętnie by pani wszystkie sprzedali.
Może w przyszłości, na razie potrzebuję tylko dwie. Super.
Dzięki.
Dzięki bardzo, miłego dnia, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
To było jednak mega proste zadanie. Znaczy był pan na początku zmieszany, taki, że ale że jak. Ale w sumie finalnie wychodzi na to, że tak jak Tomek mi mówił. Tomek powiedział, idź zagadaj do wulkanizatora, zadyszkę ci jedną sprzeda. I sprzedał mi jedną zadyszkę. Lecimy dalej. Potrzebujemy liny, ale nie wiem której. Tylko ile metrów mogę? To mi chyba ktoś mi musi zrobić, bo, bo ja chyba sama nie mogę tak.
No, musisz poprosić kogoś.
To będzie git chyba, czy nie? Żeby ją pierwszą tą oponę będzie trzeba obwiązać, żeby potem móc tak... Ile tam?
czterdzieści metrów.
czterdzieści. To bierzemy za czterdzieści, jak już jest pięknie ładnie zapakowane. <laughs> Gitara. Mamy to!
Bolo.
No i jeszcze tej bym potrzebowała, a to już...
Ile?
Cholera wie ile. To piętnaście niech będzie.
Dobrze.
No i super.
S piętnaście z hakiem.
Pięknie. Gitara. Mamy kwitek, mamy liny. No to teraz jeszcze cała lista przed nami. Muszę sprawdzić, co tam jeszcze było. Potrzebujemy doniczkę z terakoty, ale mi chodziło bardziej o tak... Ej, tam jeszcze coś jest.
Brzmi jak terakota. Poczekaj, może ja ci to wezmę, co?
Okej. Warto mieć wyższych kolegów.
Warto mieć metr osiemdziesiąt dwa.
<laughs> Dzięki.
Dziewczyny, piszcie.
Sprawdzić za ile.
Pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt osiem groszy.
No dobra. Tam, tam to jest trzy razy większe i jest dwadzieścia złotych droższe. Jesteśmy w kasach. Wy możecie zgadywać, ile za to wszystko wyjdzie. No dobra, nie wiem jak obstawialiście, ale wyszło czterysta siedemdziesiąt jeden. Okej, za linę wyszło dwieście osiemdziesiąt. A to jeszcze nie wszystko, jeszcze parę drobnych rzeczy musimy kupić. Patyczki i folia. Wiesz, te muszą być takie długie, że się nie spali. I folia, nie ma.
Na pewno? Na pewno?
Skoczyliśmy jeszcze do spożywczego po kilka potrzebnych rzeczy. Tak jak pięciokilogramowego arbuza. Ja obstawiałam, że będziemy mieć dwa i pół. Tyle finalnie nas wyszło yy, za te wszystkie zakupy. No nie wiem jak ty, Krzysiu, ale mnie te zakupy trochę wykończyły.
Mnie też.
To co? Czas na chwilę relaksu jeszcze, zanim zaczniemy. A to idealnie się składa, bo sponsorem tego odcinka są lody Koral, a dokładniej Grand. No u mnie ten relaksik też jednak mimo wszystko często się łączy z tym jedzeniem. W ogóle grandów do wyboru, do koloru. Myślę, że każdy coś sobie znajdzie, bo smaków jest dziewięć, w tym rożek. I ja chyba się teraz skuszę na ten rożek. A ty na co masz ochotę, Krzysiek?
Ja mam ochotę na tego waniliowego.
To my sobie jeszcze tutaj się porelaksujemy trochę, odpoczniemy przed pracą. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I jak ja dawno nie jadłam rożków. Idealnie.
To jest to, to jest to. Tego mi poczucia było mi trzeba. Totalnie tak.
Teraz będzie robota. Zaczynamy z pierwszym lifehackiem, który wydaje mi się jest najprostszy, bo potrzebujemy jedynie doniczkę z terakoty. Jakby wiecie, myślę, że każdy gdzieś ma na chacie <laughs> doniczkę z terakoty. Potrzebujemy również węgliki, folię aluminiową i podpałkę. Robimy grilla z doniczki. Tutaj naprawdę nie ma wielkiej filozofii. Chodzi o to, żeby wyłożyć folią doniczkę od środka. Jak mamy już naszą doniczkę wyłożoną folią, to lecą węgielki. Uuu. Ja już czuję tego grilla. Przygotujemy sobie już tu też rozpałkę. No nie jestem fanką grilla, ale to będzie inny grill, bo to jest grill z doniczki, a że ja lubię rośliny, to wszystko się zgadza, nie? Grill mamy przygotowany, ale przetestujemy go na koniec z resztą lifehacków. Do kolejnego lifehacka potrzebujemy pistolet na klej, no i oczywiście klej, bo bez niego ani rusz. Taką cieńszą linkę, taką grubą linkę. Ja nie wiem, to nie wygląda na czterdzieści metrów, ale to naprawdę jest czterdzieści metrów. No i oczywiście dwie opony.
Dobrze zrobiłem?
Pięknie. <laughs> Na początek obwiązujemy nasze, nasze oponki cieńszą linką. Czy ja to źle odwiązałam? Czemu ja to wszystko poplątałam?
Three hours later.
Przez przypadek zrobiłam węzeł, który można przesuwać. I git. No i wydaje mi się, że teraz co? Tak to było jakoś. Cyk. Czuję się trochę jak na siłce, jak ci to wiesz, są takie ogromne opony i oni wszyscy tak i bum. No dobra, teraz muszę odplątać linę, bo dalej już nie pójdziemy. Co ja z nią zrobiłam?
Ja nie mam pojęcia, nie? To jest gorzej jak kable od ładowania.
Naprawdę to jest... To, co teraz robimy, ma na celu to, że jak ktoś usiądzie, to nie wpadnie w dziurę. To jest węzeł potrójny. Nieprawda.
Oj, spadło ci.
To nie było takie proste, jak myślałam, że będzie. Dobra, jest trochę lepiej. No dobra, to zaczynamy tą prawdziwą zabawę, czyli przyklejanie takiego grubszego sznura wokół. Zaczynam na odwrót, dlatego żeby tu jeszcze jedną linię zrobić pod, żeby to pięknie, ładnie wyglądało, a nie, że będzie tak od boku i jak ktoś podejdzie, to zobaczy, że to tak słabo. Trochę się tego obawiam, ale na Pinterestie to wyglądało tak łatwo i tak ładnie, co może nie wyjść. No to teraz trzeba czekać. Ale to długo zajmie, nie mogę. Ja się zakładam, że ja za dziesięć minut dostanę szału z tym. <gasps> Pająk! Okej, poleciał.
Weź oponę?
Zgadnij za ile?
dwadzieścia złotych.
dziesięć.
No kurde.
Zgadnij, ile dałam za czterdzieści metrów liny.
sto złotych.
dwieście osiemdziesiąt złotych.
Uuu. A co to ma być?
A nie widać?
Zimówka.
To będzie pufa.
Pufa.
Do pufa, no. Wiesz, po co masz iść i taką fancy pufę kupować za pięć stów z West Wingu?
Fajne. Jak możesz zrobić za czterysta swoją.
No nie? Da.
Życzę ci powodzenia, bo ci się przyda.
Dzięki. Miło, że pomyślałeś.
Bo zawsze myślę o tobie. I ogólnie wiem, jak to przyspieszyć, tak?
No, tego.
No tego. Yy, to co to miało być?
To jest czterdzieści metrów liny, która nie starczyła. I wiecie, to jest filmik y, a propos lifehacków, więc musiałam tutaj wdrożyć pewien lifehack.
Mhm.
Maro mnie wspomógł kartonem, bo robi kolejny duży projekt kartonowy.
Kartony.
Może Karolina tu da radę siąść. Okej, okej.
Czy w ogóle ma sens budowanie czegoś takiego?
Nie. W sensie tak, po pierwsze, nie bądźcie tacy jak ja. Nie kupujcie niczego na oko, tylko z głową. Przeliczcie sobie.
No, no, no.
Więc finalny koszt y, to na końcu. No i test wytrzymałości.
A, czyli koniecznie musicie zostać do końca. I jeszcze coś koniecznie musicie zrobić. Zasubskrybować kanał od Wiki.
O tak, ja zawsze to zapominam, proszę.
No wiem.
Lecimy do kolejnego lifehacka. Ten może być ciekawy, bo jest związany z arbuzem.
O!
Zapewne nieraz widzieliście, jak na imprezach ktoś ma taki wielki słoik z kranikiem i tam ma pięknie ładnie lemoniadę i, i ktoś się częstuje. No jak nie macie tego słoika, a macie arbuz, to możemy taki słoik zrobić z arbuza. Wystarczy mieć arbuz, kranik, noże. Przyda się też łyżka do wydrążenia. No i miska, gdzie te rzeczy po prostu... No tego arbuza damy, nie? Zaczynamy! Ej, nie pamiętam, kiedy ostatnio kroiłam arbuz. W ogóle trochę śmiesznie, bo będziemy go robić jak dynię. O! No dobra. Także następuje teraz etap wyciągania miąższu. Okej, ten fajny etap już minął. Teraz musimy wydrążyć dziurę tak, żeby ten kranik wszedł. Próbujemy jakby zrobić taki mniej, mniejszy otwór i najwyżej będziemy powiększać, bo ja się najbardziej boję, że to po prostu będzie przeciekać. No czekaj, może to tak wkręcę. Ej, siedzi to dobrze! Będzie to napój z arbuza? No to zrobimy po prostu arbuzowy napój, nie? Dobra, dam tyle, resztę zaleję wodą. Dobra, jak chwila prawdy. Maro, proszę cię, bo ja się boję, że tu porozlewam wszystko. Jakbyś to mógł trzymać tak, że to jest i pod złączem, i tu.
Mhm.
I przekonamy się po pierwsze, czy ogarniamy, jak zakręcać kran. Po drugie, czy mi to wyszło.
Będzie dobrze. Ale chlupło.
Chlupło, no.
Ej.
Siup.
Proszę Państwa, to chyba działa.
Dobra, to poproszę. A, nie, to do szklanki możemy w sumie.
Wiesz co? To zrobimy na koniec, bo został nam jeszcze jeden lifehack i po ostatnim wszystkie przetestujemy.
A. Super, cieszę się, że mogę ci pomóc.
Kolejny lifehack jest związany z basenem, ale nie jest związany z wodą. Już wam mówię, o co chodzi. Potrzebujemy basen. Przyda się również pompka do basenów, materaców i tak dalej, bo ja nie mam takich, nie wiem, może macie dobre płuca, to git, to możecie pompować normalnie. I przydadzą się również koce i poduszki. Lecimy z tym. Zaczynamy od napompowania oczywiście basenu. No, my akurat nie musieliśmy kupować basenu, bo ja już go kiedyś kupiłam pod inne nagrywki. Ale akurat koszt takiego basenu, z tego co pamiętam, wynosił sto trzydzieści sto czterdzieści złotych chyba. Tak.
Teraz pewnie dwieście po inflacji.
Mamy basen. Albo to jest naprawdę wygodne, albo jest to bez sensu. Zaraz się przekonamy. Ja muszę to od razu potestować, ja nie czekam na innych.
No, trzeba, trzeba.
Mega!
Czas na relaks.
A jak czas na chwilowy relaks. Ja jeszcze zanim tutaj zaprosimy ludzi, to ja sobie jeszcze pochilluję. Zobaczymy, jak ocenią ten cały lifehack z basenem y, Thunderki, ale ja już mogę powiedzieć, że to jest dziesięć na dziesięć. Musicie to kiedyś zrobić w lato, ale w cieniu, w taką pogodę, z lodem w ręku, no bomba. Jestem ciekawa, czy uda mi się rozpalić naszego grilla w doniczce. Myślicie, że się uda?
Mm, tak.
Ta, na pewno. Ja mi się wydaje, że nie ma szans.
Nie, nie ma kompletnie szans.
Serio?
No, zrób sobie na, na, na rozpałce sobie to zrób.
Rozpałka działa!
Rozpałka działa!
Lifehack!
Ej, ja...
Ile to kosztowało?
Słabo mi się. To mniej więcej kosztowało sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt złotych.
A ile kosztuje grill jednorazowy?
<laughs> Ten lifehack nie ma dobrej oceny. Um,
Ale wygląda ładniej niż grill jednorazowy.
tak.
Ty, a ta doniczka ma z dołu jakieś dziurki?
Ale pianki dobre, no.
Nie.
O.
Doniczki mają.
Powinna mieć.
Patrz, jaka pianka.
Marek, nie chcesz pianeczki?
Nice.
Nie, ja dziękuję, wiesz?
Nie?
Mm.
Ja się otruję czymś innym później.
No nic, jakby ten lifehack jest taki...
Do dupy!
Dokładnie!
Obalamy to.
Do dupy jest też to siedzenie, na którym musisz posadzić swoją
Do dupy.
Nie, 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 czekaj.
dupę.
Pierwsze to siedzenie musi przetestować Karolina.
A, sorry.
Ej, a...
Jak się nie zapadnie, to wcale takie do dupy nie jest.
Ej, działa. Ej.
Ej, trzyma się, mogę skakać.
I nagle jeb.
Ja myślę, że śmiało ktoś cięższy może tu siąść.
Dawaj.
Dawaj, Marek.
Działa, ale nie czuję się pewnie. Wyglądam e, tak pinterestowo?
Bardzo.
Ta.
Karolina, ile byś za to dała?
Czy mamy tu dużo tego sznura? Zakładam, że ten sznur nie będzie tani. pięćdziesiąt złotych za niego dała, może czterdzieści. W sumie tu jest jeszcze klej. Plus jeszcze opona, no to dajmy sześćdziesiąt złotych.
I karton.
Karolina, to kosztowało jakieś trzy stówy.
Co jest?
Nie róbcie tego w domu, to jest bez sensu.
Niemożliwe.
No chyba, że macie dużo sznura, który wam zalega, ja nie wiem.
No. Czy było warto?
Nie.
<laughs>
Ale nie przecieka, ale czy działa?
To jest sam arbuz i woda?
Ej, to jak nie przecieka, to jest lepsze od tego, co mieliśmy na firmie, takiego szklanego.
No. Ja papa!
Trochę tak. To jest jednorazowe, nie?
Czy ktoś chce...
Nie, łopapę.
Czy ja wiem? Musisz to też przetrzymać, bo to może być tak nie do...
A, dobra, tu się trzyma, okej. O.
Okej.
Trochę cieknie z dołu.
Działa! Cieknie?
Leci!
Troszeczkę, no.
Okej, ale to tylko troszeczkę.
Ciutko.
Ej, no trochę kapie.
Ej, w ogóle sam soczek jakby
Fajne.
Ej.
praktycznie wyleciał.
Działa.
O, dziękuję.
A więc...
Smakuje jak arbuz. I, i woda.
Ładnie wygląda. Imprezy idealne.
Mhm.
Tak bym ocenił to. Powiem, wizualnie jest git, ale smakowo napój.
Kurde, no to już zależy, co tam
Ja
O, dziękuję.
wlejesz. No chciałam coś innego, ale...
nie piję, bo trzymam arbuza, więc...
A użytkowo średnio.
Czemu? Działa.
No bo trzeba dwie osoby, żeby to napełnić.
No dobra, no.
A ile, ile to kosztowało?
No właśnie.
A, to dwie dychy? A arbuz ile kosztuje pięć kilo arbuza?
Arbuz też dwie dychy.
Dwie dychy za pięć kilo arbuza zapłaciłam?
Tak.
Mało. Ej, ale... Super jest.
Stary, jest to wygodne, jest to bardzo przyjemne. Nawet można tak leżeć.
No, dawaj, Marek.
Nie, a może Kacper, co? Kinderku nasz. No
Nie,
Ja jeszcze
wskakuj.
Baltazar!
testuję siedzenie.
<laughs> Co jak co?
Poduszeczki.
Ale jest to wygodne, no.
Przydałoby się, gdybyśmy tu jeszcze mieli ten projektor i moglibyśmy tak film oglądać.
E... Ej, ale serio jest wygodnie.
No to możemy patrzeć na Krzyśka.
No. Krzysiek, a jest.
Też spokojnie?
Zatańcz, zrób coś śmiesznego. O, ja pierdziel, co on zrobił, widziałeś?
Wow.
Wy tego, drodzy widzowie, nie możecie zobaczyć.
O!
Karolina skoczyła na główkę.
Ale z dwojga złego!
A, i droga e, Wiktorio, ile coś takiego kosztuje?
To praktycznie, jeśli masz już taki basen i masz poduszki i masz...
No. Mhm. Mhm. To nic! To nic nie kosztuje! Nie, to jest akurat spoko. Bo pozostałe to były klapa.
Na tym polegał film, testowaliśmy, czy są git i okazuje się, że tylko jeden jest git, no.
Właśnie.
Dla mnie te lifehacki ogólnie, jak się połączy wszystkie, to prezentują się całkiem fajnie. Gorzej z praktycznością.
Ten też.
Neutralna opinia.
Tak, no, jakby...
Ja się z tym nie zgadzam. <laughs>
<laughs>